Dzień dobry, szalomi, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem znajomy wielkiego mistrza Urlisia Zakonu Krzyżackiego, to jest Europek Universalis cztery na modyfikacji Ogniem i mieczem z małym submoczem, jeszcze co niektórzy zauważyli na graficzkę, wszystkie, graf-, fu, wszystkie grafiki, wszystkie linki oczywiście do modyfikacji macie w filmach pod, no w filmach. Zając, Amebo, ogarnij się! E, macie w opisie pod filmem, przy łapku górze i soczystym komentarzem, naszym Discordziku, znajomi znajomego, piękny Discordzik, kochany za-, Discordzik, gdzie zajączek siedzi dzień i noc, e, oraz o Patronite. Dziękuję wszystkim patronom i zapraszam wszystkich chętnych do patronowania, żeby wspierać zajączka. E, dzisiaj może trochę mniej będzie Totalnych Kriegów, bo ostatnio było dużo, znaczy to nie był Totalny Krieg, w sumie weszliśmy jak do siebie, bo zając sprytnie, czmychnie, chytrze to wszystko zaplanował, żeby łatwa wojenka poszła. E, dzisiaj zobaczymy, co będzie. Zobaczymy. Trzeba renesansy przyjąć, trzeba techy nadgonić, może o jakichś ideach porozmawiamy, pomyślimy. Także myślę, że spoko. Ja tak sobie patrzyłem, sprawdzałem jeszcze, że tu można zakonem krzyżackim zrobić jakiegoś chory template. Chory template pod jakieś niezwyciężone forty, bo tu mamy za Malbork, można dostać Global Modifier do fortów, więc można tych fortów naciapać jeszcze z większym garnizonem. My jeszcze za Teutonsu dostajemy Fort Defense. Nie wiem, jak będzie z ideami, bo tu mamy Fort Defense plus piętnaście, ale potem idee nam się mogą zmienić na tych dual orderowe i tam w sumie nie wiem, jakie są, nie pamiętam. Nie wiem, czy z misji czegoś nie dostaniemy, no i oczywiście można jakieś tutaj idee. Nie, nigdy nie grałem pod jakieś chore forty, ale jest chyba achievement, żeby mieć sto fortów utrzymanych czy coś takiego, ale dobra, mniejsza o to. Przechodzimy do Total Kriegu. Fu, soczystego... Przestań wiercić, amebo. Yy, przechodzimy do, do, do soczystego nawracania słowa Jezuskowego. Oho, bunty! Bunty litewskie, pogańskie wybuchły. Bardzo dobrze. I mamy sukcesję na Krymie. Czy oni stali się papetem Osmana? Oni nie stali się, ale to Osman jeszcze może, bo tutaj to jest ten kryzys, nie? I Osman może tam zainterweniować. Widzę, że Konstantynopol Bizancjum upadł już całkowicie. Nie ma Bizancjum wśród nas, ale w sumie silna Wenecja też nie jest zła. Silna Wenecja nie jest zła, bo będzie mogła... Ona w Here nie jest, ale ma sojusz z... O Jezus, no dobra, no to mo, mo, może, może nie być aż tak dobrze. Bunty, bunty, ja zapomniałem o tych buntach, trzeba im wklepać. Urliś osobiście idzie ich wyjaśnić. O, jak miło z ich strony, jeszcze sami do nas przyjdą przez rzekę, przejdą minus jeden. No zapraszam, zapraszam Litwinów, poganów jednych. Pa jak się rzucają, pa jak się rzucają, jak zając na, na suby na Twitchku. Proszę bardzo, jak wyjaśnię. I to mi się podoba, łatwo, łatwo. E, od razu mówię, nie będę się bawił w to na siłę koncentrowanie deva z, z terytoriów. Nie wiem jeszcze do końca, jak to działa, jak bardzo można eksploitować tą mechaniczkę. O, widzę, że Szczecin ma buntowników. E, z konferencji pokojowych będziemy robić te pillage'owanie stolicy, bo to nawet spoko jest, prawda, na multikach to jest przegięte, ale na, na singlu jak się chce, to można. Natomiast tu myślę, że zwykłego stejcika machniemy ze, ze, ze żmudzi, skorujemy to po raz drugi za dziewięćdziesiąt jeden administracyjnych, chore liczby.
Tak, i dalej będziemy machać patykami, by szkolić naszą armię. Potrzebujemy nowego rywala i nowym ry rywalem oczywiście zostanie Nowogród. Nowogród jest y, cały czas prawosławną republiczką. Nowogród też ma chyba drzewko, ale nie wiem, czy on ma, nie ma drzewka normalnie z gierkiem. Ja nigdy nie grałem Nowogrodem. Można by kiedyś zagrać takie śmieszkowe total intrigi republickie z Moskwą na start. Niby niedawno walczyliśmy z, tą, z tymi naszymi kupcami yy, w Prusach, ale trochę przywilejów, żeby dziesięć procent do taksów podnieść, to panie, kurwa, tylko głupi by nie brał. Boli mnie to, ale musimy dwieście dukacików przepalić na renesans. Trochę jesteśmy zacofani technologicznie, nie powiem, nie powiem, troszeczkę jesteśmy zacofani technologicznie, ale jak ma się wielkiego mistrza, który ma statystyki dwa zero jeden, no to, no to co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Ale spokojnie, zaraz nadgonimy i kościółki będziemy stać w każdej prowincji, będzie kościółek Boży. W ogóle jest fajna mechaniczka, że można za każdy kościółek dostać trzy papal influenza, prawda? Że jest coś takiego? Tak, jest coś takiego. Jak się usuwa, się traci, ale, ale my nie będziemy usuwać, my będziemy budować kościółki Boże. Ej, kto był na multiku, jak graliśmy z Lukasem P V P na, na tym Antebellum? Ja grałem jako Frankowie pod H R E, co w pewnym momencie musiałem usunąć kościoły dosłownie z całego H R E, jak to zjednoczyliśmy. <laughs> Pamiętacie, ile to było usuwania? Ja pierdzielę. A myślę, że zaczniemy od kupców, plus jeden do deep, deep punkcików, bo największy problem jest z tymi, bo mamy dosłownie zero od władcy. zero. I dostajemy tylko plus pięć, to jest plus dwanaście. Nie wiem, czy nie zmienimy potem fokusu, bo to jest ska. Chociaż nie, no ten Urliś drugi nadrobi, ale on jest niewiele młodszy od obecnego Urlisia. Skandal. Hmm, Castilian Civil War. Przez chwilę myślałem, że chodzi o... Ej, Granada jeszcze żyje? Ej, co ta Kastylia robi? To już z Burgundią, z Portugalią mają Civil War. Ej, co oni zrobili przez to? To już minęło dwadzieścia lat, a wy... Jakie Maroko jebutne, o panie! Oho, jest wojna. Jest wojna i Osman przegrywa z tą Wenecją. Cuki póki co ma minus dziewięć Warscora Bożego. Wenecja walczy z samym Osmanem, wy walczycie z Wenecją i wszystkimi jej przydupasami. Ciekawe, ciekawe. Ej, o, y, takie pytanie, tu zawsze było Korfu. Gdzie jest to Korfu? Pamiętam, że zawsze Wenecja miała Korfu, a teraz to jest bezpośrednio weneckie, nie? Oddajcie Korfu. Make Corfu great again. Grupa lokalnej szlachty przybyła do nas z petycją, czy nie chcielibyśmy przekazać część kościelnych dóbr sobie i im przy okazji. Oczywiście się nie zgodzimy na to. I dostajemy jeden stabilki i jeszcze poprawimy sobie relację z klerem, także zarąbiście. Ej, mamy już sto sześćdziesiąt tych papaj pointów i to dalej rośnie. Kiedyś był limit sto, sto dwadzieścia, coś takiego, a to dalej rośnie. No dobra, niech rośnie, bo ja na razie nie chcę przepalać, bo tego papieża raczej sześćdziesiąt sześć lat. A ile wy macie? No macie sto osiemdziesiąt trzy, więc no tego nie przebiję. Ale najwyżej byłoby pięćdziesiąt pięćdziesiąt, a to mnie nie interesuje. Więc poczekamy sobie, aż ten zostanie od papaja papieżem i dopiero w następnego będziemy inwestować i mam nadzieję, że wtedy już utrzymamy. Czy ja chcę znowu papaj pointy? Chcę więcej papaj pointów, cyk. O, <laughs> kościółki budowane są raz, dwa, trzy.
A zanim czwarty zbudujemy, to w Królewcu zupgrade'ujemy centrum handlowe. Cyk. Proszę bardzo. Jak my w ogóle wyglądamy na, na, na Bałtyczku? Na Bałtyczku wyglądamy trzydzieści pięć procent, Szwedzi nam kradną Helandel, Lubeczka, Dania, Livonian Order. No... Ciężko, ciężko będzie wbijać się w Harę. Po pierwsze, że jest... Jezus, co tu się z Francją dzieje? Po pierwsze, że no na mnie lorowo to wygląda, a dwa, że no jest Austria silna, posojuszowane to wszystko, więc no, no my, nas to interesuje. Nas to interesuje i tutaj nawracanko. A potem jest DEUS VULT na, na Ziemię Świętą, dokładnie tak. Jak już się zjednoczymy i będziemy jednym orderem, mamy questy, żeby iść na Deus Vulta do Ziemi Świętej. I wiecie co? Ten sojusz z Saksonią. Czekaj, czy Saksonia chciałaby mi ewentualnie pomóc w, przy nadchodzącej wojnie? Nie chciałaby mi pomóc, spoko. Tam wam zaspoilerowałem. Tak będziemy atakować Nowogród, żeby Litwę przeatakować jednocześnie. Także rozwiążemy z nimi sojusz. A... O rany. Papaj dzwonił i pytał, czy nie chcemy do Ziemi Świętej. Ja powiedziałem, czekaj, czekaj, panie papieżak, jeszcze będzie okazja. Dawaj sojusz z, z Węgrami. Mam nadzieję, że Czechy się nie obrażą przez to, że mamy sojusz z ich rywalem. Czesi to zawsze biorą sojusz, yy, znaczy sojusz Węgrów na rywali. Zawsze, za każdym razem. Widzę, że Węgrzy kawałek Rumunii podjedli. Ho, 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 ho. Jezus, czajcie, że jest październik sześćdziesiątego czwartego roku. W grudniu sześćdziesiątego czwartego W grudniu sześćdziesiątego czwartego kończy się trus z Nowogrodem i wjeżdżamy w Nowogród i Litwę. I mamy jeszcze event o nowogrodzkim uchodźcy, który da nam piękny pretekst do wojny. Nie dość, że jeszcze moralki plus dziesięć o połowę tańszy. Chodź, Żbiczku, niech ja cię uściskam, tylko powiedz, że nie jesteś prawosławny. Dobra, nawrócisz się, nawrócisz się, chodź, chodź, przytulmy się. Przytulmy się, bądźmy jednością. Czekajcie, bo ja teraz mam trochę ponad limit, nie? Trochę ponad limit mamy, bo pozbyłem się tamtej... Dobra, przeżyjemy, przeżyjemy. I tak wojna jest, będzie dobrze. Ile tracimy? Co, co, co to w ogóle podatki się podnieśli? Dobra, trusik zakończony. Yy, nie przez Litwę. O, Dania teraz chciałby pomóc, ale nie przez Litwę, tylko przez Nowogród. I tutaj chciałby... Duńczycy chcieliby pomóc. Duńczycy chcieliby pomóc. Czy my ich wzywamy? No w sumie wzywamy... Nie. Nie. Poradzimy sobie sami. Co prawda Twery i Odojew będą irytujące, bo to trzeba będzie pójść i oblegać, ale, ale, ale nie, nie. Sami sobie poradzimy. Jeżeli jak będzie nam się pupcia paliła, to zawezwiemy Duńczyków do pomocy, a tymczasem... O, DEUS VULT, motherfuckers! Proszę bardzo, piękny stack wipe'ik. Ej, praktycznie wszystkie bitwy, jakie do tej pory zatoczyliśmy, kończyły się stack wipe'em wroga. <laughs> Proszę bardzo, Wilno wpadło, więc tradycyjnie plądrujemy Wilno. Na razie wygląda to tak, że oni mi poszli oblegać jeden fort na północy w Rewalu. I w międzyczasie teraz widzę, że przedarli się, nie wiem, jakoś od dołu weszli. Ci Litwini przyszli z terenu, z terenu Brandenburgii, ale spoko. Um, ja im w międzyczasie zdobyłem dwa forty, w tym stolicę, także myślę, że możemy teraz zestakować nasze armię i pokonać armię Nowogrodu oraz Litwy, która znajduje się na naszych ziemiach i próbuje oblegać nasze forty.
Także zaraz będą dwie duże bitwy, jeżeli dobrze pójdzie. Aha, i już uciekają, już uciekają. My ich chyba nie dogonimy, nie? Bo to zaraz wejdą w port, flotą mnie zablokują. Nie, ale tą litewską armię powinniśmy złapać. Albo na tą się rzucimy. No już, już ucieka, już ucieka. No co za... Zero honoru, zero honoru. Walczyliby chociaż za tych swoich pogańskich bogów, a nie uciekają. Dobra, ale tu ich mam, tu ich mam, na tych bagnach, nie, równinach. Co prawda minus jeden za rzekę, ale cała Europka jest zapierdzielona tymi rzekami. Jak to wygląda? To wygląda całkiem dobrze. Dyscyplinka, moralkę, wszystko większe. No niestety przeżyli. Infantry Combat Ability plus dziesięć. Master of Arms, bardzo dobrze. Co to za event? Co to za event? Jak ja potrzebuję bardzo dyplomatycznych. O, cyk i cyk. To teraz mogę setkę przepalić deep pointów i co możemy? Yy, Okej, to będzie można potem odpalić. Hmm, pierwsza umiejka. Co my chcemy jako pierwszą umiejkę? No najbardziej legitne jest oczywiście agresywna ekspansja minus dziesięć, ale my nie gramy na tryhardy i spocenie, tylko sobie lorowo powoli robimy drzewko i tworzymy lore. Więc myślę, że po prostu war taxy wrzucimy. Myślę, że war taxy tu będą bardziej pasować i lepsze do nas będą. Także od razu możemy odpalić, zwłaszcza że pieniążki się powoli tam kończą. Także yy, podnieść war taxy. Oblegamy obecnie Smoleńsk, a właściwie kończymy jego oblężenie. Naszym wielkim mistrzem tak, bo on jako jedyny ma plus jeden do siege'a, bo ten ma zero w siege'u, a więcej w manewrze. I co chwilę oni gdzieś tutaj biegają, tak się manewrujemy naszymi armiami. Zobaczymy, spróbujemy połapać te mniejsze staczki. Tu złapiemy trzy tysiące, no spoko, jakbyśmy się na przykład w ciebie wbili, kurde, tu może być ich trochę więcej. Ja bym na przykład może ciebie przechwy... Nie, bo tu będą posiłki. Dobra, na razie poczekajmy. Zawsze w razie czego możemy odpalić plus dziesięć moralków. Na razie nie chcę tego tykać, bo idzie dobrze. No i oczywiście jeszcze możemy Duńczyków wezwać. Ale tu już armię Nowogrodu bez problemu łapiemy. Cyk, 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 cyk. Mikro, makro. Nice. I szukamy kolejnych staczków. Kolejny stack wipik, tak jest, kolejny. Jezus, ale te stack wipiki siadają, jakie to jest piękne. Ajajajajaj. O, forteca w Smoleńsku nareszcie pada. Dobra, idź od razu oblegać Łubnie dalej. Dobra, wiecie co? Wezwiemy Duńczyków do pomocy, ale tylko dlatego, że mi się nie chce biegać, bo Litwa nie ma tutaj fortów i weź biegaj za tymi pojedynczymi stakami. Oni co chwilę hordą biegają te trzy staczki i weź to biegaj łap. Także myślę, że możemy ich wezwać tylko po to, żeby pomogli nam to szybciej oblegać. Trochę ryzykuję, bo jeżeli te osiemnaście tysięcy zdąży, zanim pokonamy armię Nowogrodu, to będzie przypał, ale zdążyliśmy. Teraz tylko pytanie. Mamy lekko nadwątlone siły, to jest dziesięć tysięcy. Czy moglibyście sobie stąd pójść i, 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 i zostawić naszą y, świętą armię? Nie wbijajcie się, pro, oni mają już kłódkę. O, shit. Um, very niedobrze. Very, very niedobrze. Możemy przegrać tą bitwę. Możemy przegrać tą bitwę, no niewielką mają przewagę dalej. Jeżeli chodzi o stan liczebny, mieliśmy nadwątlone moralki, więc może to statystykami wyrównamy, ależ bitwa, ależ bitwa! O, udało się, co prawda straty duże, Mniej więcej wyrównane, ale tu sam Kazimierz Jagiellon dowodził, o rany! Jezus, on jest dużo lepszym generałem niż, niż my, ale wygraliśmy. O, ciężko, ciężko. Dobrze tych Duńczyków zawezwaliśmy, bo nie ma sensu się wykrwawiać. Tak już cały manpower. Dobra, dwieście chyba jest maksymalnie, nie? Um, jak długo masz jeszcze zamiar żyć? siedemdziesiąt lat. Nie no, lada dzień kopytnie, więc przepalmy raz. To daje nam dosłownie, dosłownie dwa i pół procent szans. Tylko po to, żeby się nie przepalało. Tego nie chcę na razie brać. Dobra, myślę, że możemy spisować Litwę. Bierzemy trzy kolejne prowincje, na które mamy claimy i nam są potrzebne do misji. Pillage'ujemy ją oczywiście stolicę i trochę pieniążków na do widzenia. Jakieś koalicje w postaci Litwy. Może jeszcze jeden pieniążek na szczęście? Nie. Dobra. Także yy, cześć Litwa, fajnie było. Fajnie było. Nie no, oczywiście, że bierzemy. Jak tam w ogóle wygląda? Trust z Polską się skończył. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. E, Liwończycy przechodzą i to jest akurat spoko, bo to manpowera troszeczkę szybciej będzie nam odnawiało i możemy kolejne te kweściki, stabil, stabilka na trzy. No już ci wbiję stabilkę na trzy. Ale ma marketplace jak najbardziej możemy zbudować. Pierwszy Force Religion Twerowi możemy zrobić. Dawaj Force Religion. O tak, o tak, nie, wasala nie chcemy. Yy, tu chcemy War Repsy, chcemy pieniążek, transfer trade power, cieś. Haha, katolicy Rurykowicze, nice, nice! O, znowu mi max punktów. Ej, śmiesznie by było, jakbyśmy... Ile teraz mamy procent szans? Teraz mamy już yy, cztery procent przecinek sześć. Śmiesznie jakby na tych czterech procentach siadło, a ja przyżydziłem i nie wydałem tych stu dziewięćdziesięciu. Nie no, nie opłaca się, jak papaj tyle zainwestował, to, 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 to niech już będzie tym papajem. Chociaż może YOLO? Może YOLO? Ile on wydał? dwieście trzy, nie no, dwieście trzydzieści siedem wydał. Ja mogę maksymalnie mieć dwieście dziesięć. To będzie pięćdziesiąt pięćdziesiąt praktycznie. No i papież został nowym papieżem. Gratuluję bardzo serdecznie. A teraz my, teraz my wchodzimy cali na bialu. I mamy osiemdziesiąt osiem procent szans. I teraz wjeżdża Assassino, który go ciach, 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 ciach i, i mamy zapewniony y, fotelik papieski. Cyk, drugie nawrócenie przy plądrowaniu polic-, po policji, tak, stolicy, cyk, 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 dobra. Yy, ciej żegnam. Czy siedmiuset zakonnych rycerzy pokona osiem tysięcy podlaskich buntowników? Oczywiście, że tak. <laughs> Nie no, tam stał jeszcze nasz papet. Oj, tam War Exhaustion rośnie, cicho. I cyk, pieniążek dla papieża. Ile? O, już mamy tylko dwadzieścia osiem procent szans. No już ten papaj tu wchodzi, już on tu wchodzi, już wszyscy się rzucili na tego papieża, bandyci jedni. Jedna stabilka z Afryki albo pięć ka manpowera. Nie no, dawaj stabilkę. Dawaj stabilkę, ziomek. dziewięćdziesiąt dziewięć warscora. I co my możemy zrobić temu Nowogrodowi? Możemy trochę Livonian Order nakarmić. Myślę, że to jest spoko opcja.
Dobra, myślę, że na razie coś takiego, bez szaleństw. Dwie prowincje dla Livonian Orderu, tak, tak. Humiliate'cika machniemy, bo nam Power Projection powoli spada, pillage'ujemy stolicę, pieniążki dla zajączka kochanego, koalicję żaden, także send demandsy, cyk, proszę bardzo. Ej, no to, to dla mnie jest całkiem fajnie. Dla mnie jest całkiem fajnie. Powoli, powoli, pokażcie, pokażcie napis zajęczy, powoli. Aha, ten szary kolor w ogóle nie widać. Ej, to wszystko, co jest szare, to jest nasze, nie? Nie no, to jest, no... No, ci bystrzejsi zobaczą różnicę i ci bystrzejsi zostają łapkę w górę i soczysty komentarz, nie? No właśnie. Właśnie tak będzie. Sprawdź z całego manpowera się wypstrykaliśmy, bo zając Am Ameba najpierw chciał sobie imperialistycznie sam walczyć z, z przeważającymi siłami i musiał tłuc wszystkich. Ale myślę, że jest spoko. Dobra. Tutaj wam podziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Łapek w górę, soczysty komentarz. Widzimy się w kolejnym. Elo!